Siemanko, kolejne atrakcje, dzieci kupa tym razem. Patrzcie na te skały, krucze skały. O, jakby mały wodospad. A u góry to jest pięknusio.
I tam trzeba się dostać, tylko jak? O, patrz, człowiek jest.
No, coś tam jest. Spróbujemy się tam dostać, jeszcze nie wiemy jak. Ale raczej trzeba przejść, Jola, po skałach tam.
Myślisz?
No i jakoś się jest, widzę ścieżkę, chodź. Także kolejna ciekawa, w sumie kolejne ciekawe miejsce do zwiedzania. Troszeczkę dalej jest parking, nie płaci się za niego nic. Dobra. Idziemy. No, idziemy. Chodź, Jola, nie bój się. Nie bój się. Sam się boję. <laughs> No tam jest ścieżka. Zobaczcie, jakie gigantyczne kamienie. O. Jola. No chodź. Jak nie, to w wodzie przejdziesz. No idziemy tutaj. O. O nie, ty. <laughs> Trzeba uważać, bo można zęby sobie wybić. O, uważaj, bo się możesz poślizgnąć. Dobra. Te kamyczki są obłędne. <laughs> Krucze skały 718 metrów nad poziomem morza. Chodź, Jola, dasz radę. O. Idziemy. Widzę ścieżkę. Także można znaleźć darmowe zwiedzanko ciekawych miejsc. Tylko trzeba się troszkę naszukać. I tutaj widzę ścieżkę na te skały. No chcielibyśmy tam wejść, zobaczymy. Ale to piękne, wielkie jest.
No, że tam nie spadnie.
Jeszcze jak fajnie oświetlone. Zobaczcie, darmowe atrakcje w Polsce, a my skalne miasto i siano żeśmy tracili, czyli pieniążki w tamtym roku. Po co? <laughs> Jak tu mamy w Polsce za darmo. Coś pięknego.
Idziemy dalej. Idziemy. Okrutnie ciężko. Zegarek Joli. Ile masz już kroków na dzisiaj? Pokaż, bo kłamiesz.
22 tysiące.
O.
Prawie 23. 15 kilometrów.
Gdzie to? Na dole. Niby.
O.
Dajemy radę. Młodość we nas. W nas drzemie. <laughs>
Sport to zdrowie.
O. Roxana tak mówiła.
No. O.
I co?
A tam jest jakaś ścieżka.
Jest tu ścieżka.
Ciekawe.
No, ta, pójdziemy to. Zobaczcie. To co było z dołu. Jesteśmy teraz na górze.
Za free.
Za free. I co darmowe. To ciężko się dowiedzieć, nawet jak tu wejść. Nie ma tam, wiecie, na jakichś tabliczkach. Ale jak się sianko płaci za wejścia do trzech tam, do tego skalnego miasta, czy gdziekolwiek, to jest wszystko opisane. Nie ma to tamto, ale mapy Google i wszystko znajdziecie. Chociaż ścieżka jest inna, bo widzę tutaj ludzi, nie? Wejdziemy sobie tam na górę. Ale pięknusio. Słoneczko. Chodź tam. Grzyby, zobacz.
Tam robi zdjęcie.
A, dobra. Przymierzanie. Chyba. Gdzie wejście sprytne. No tu o. Schodki ktoś wyrył. O! A jakie tu widoki. No zobacz.
Jo.
Ktoś lubi góry, to śmigajcie tutaj. Powinniście znaleźć po tytule bez problemu.
O matko.
I wchodzimy na samą górę. Tak.
Ekstremalnie.
Extreme. Nawet się można wykąpać. No. Chodź tam. Ale fajne widoki będą. Co? Chodź tu. Chodź tu. O, tam byliśmy. No chodź. Nie bój się. Jola to tylko.
Druga strona. Zobaczcie, tutaj jakie fajne grzyby. Czy co to? Kamienie, no co ja mówię. Ktoś tu się wspinał, czy co? Jak takie te pozostawały? Ciekawe. Chodzisz tutaj? Jola się boi.
Ja już schodzę. Żeby bez zabezpieczeń.
Nie masz, Julusia, co się bać. Obok tych skał jest taki tarasik widokowy. A jednak coś porobiono. Kurczę, mimo że bezpłatne. No, pięknie. Zobacz. Zobacz, Jolasia. Zobaczcie, widzowie. Chciałbym zobaczyć miliony lat temu, jak to się formowało wszystko, jak to było wszystko pewnie pod wodą. To było wielkie, ogromnie, głębokie jakieś oceany czy coś.
Drzewa, nie? Krzyż jakiś tam jest.
Jak się nie mylę, no jest krzyż nawet u góry.
A to zobacz, jakby miało spaść, ale...
Wszystko się trzyma, drzewa rosną po prostu na tych skałach. No mistrzostwo świata. Albo tamto drzewo. Stalewiak się pomylił, jednak wejście jest z drugiej strony. I chyba nie tylko z jednej strony. No akurat teraz chodzimy, a jak zwykle jakimś skrótem. Co tu mamy? Świerk pospolity. Dobra, wracamy na bazę. Także do następnego razu, trzymajcie się.
Ciao bambino, arrivederci.
Zdrówko! O! O, to Maneczko, Joleczko i widzowie.
Siemaneczko.
Gmina Mirsku Izerskie. Idziemy zobaczyć kopalnię już wygasłą. Szkoda, że tu nie opisali jej na wejściu.